Dostał stuna.
O, już jest.
Nie, jeszcze nie mam ulti, nie ma co.
Ewa Invisible.
Ja pierdolę, jaki królewski wielki humor.
Decha, wróć się. Trochę. W tył bardziej.
Heluj mnie. Heluj mnie, mój suporcie.
A Decha potem się dziwi, że dlaczego tak nie kurde, jak on w pierwszej linii stoi z pół ponad połową H P, mniej niż połowa H P.
Ktoś tu mówi, musi sprawiać pozory kok. Pozory koksa.
Tak?
No mówię, pozory. Tanek krytem.
Spoko, spoko.
Okej, cofnę po budki.
Ej, nie ma, kogo nie ma? Shaco nie ma. Shaco S S.
Ewa S S. Nie jest. Się czają gdzieś.
O, tak. Not well.
Ekstra.
Ja nie mam many jak coś na jakieś akcje.
Dobra, ja też nie mam też.
O, Teemo trochę grzybi.
To jest grzybiarz pierdzielony.
O, jest ulti. Jest ulti, jest zabawa. Jakbyś go zestunował.
Jest ulti, jest zabawa. <laughs>
Tak go mam zestunować?
Nie, ale musi wyjść, bo mi ucieknie pod turet i nic z tego nie będzie.
Ja mogę go wziąć do ściany.
No to, to też.
Albo do ciebie do krzaków najlepiej.
Albo tak, no.
U nas S S, Garen i Ewa. Oboje.
O, nie, nie, nie.
Sali?
Tak.
Uważaj na midzie.
Wyjdź, pokaż się.
<laughs> Wyszedł i uciekł.
<laughs>
Ej, nie, wróć się.
No, nie ma lipy.
No, za tamto jeszcze se... Ej, wypchnęli nas tu.
Teraz to nie wiem, gdzie jest ta Ewa. I to jest problem.
O jest! Nie wiem, który jest prawdziwy. A ten jest sztuczny.
Ten jest, ten jest ten.
Ten jest sztuczny, wiem.
No.
Teemo grzybi.
Co mnie bije? A, grzyb.
Dobra.
Coś, kryt za dwieście sześćdziesiąt.
No, strasznie dużo.
To ma z tymi krytami, ja nie wiem. A normalnie bije sto pięćdziesiąt, czyli musi mieć jakiegoś wzmocnionego kryta.
Po co Garen wlazł w tamte krzaki?
Ej, mam, mam ten, mam manę na combo.
Stecu, uważaj!
Uważaj na midzie.
Nam idzie Garena.
Bo Garen coś tam kombinuje.
O, Ewa, Ewa.
Wjechałbyś w tego, tego. Jak zestunuję tego Shaco, to, to wje, wjedziesz w niego jakoś?
Tak.
O fuck.
To czekaj.
Za czterdzieści sekund...
Wyleczę się.
Za czterdzieści sekund będę miał flesza, to mogę bić ich pod turę.
Dobra, można tak zrobić.
Ale to muszę nas wepchnąć trochę. O.
No nie, nie, ja się szybko wrócę, zaraz tu będę z powrotem.
<laughs> Dobra.
Nie trać many.
A, nie ma Ewy.
O, no zniknęła w tym momencie.
Zniknęła gdzieś tutaj.
Dobra, ja ptaku ja cofnę. Przy okazji kupię sorki.
Spoko.
No za dwieście siedemdziesiąt mnie palnął.
No ja wiem, ja wiem.
Ej, Shaco nie ma.
Chcę co uważaj, jest Shaco.
Dobra, ja cofnę.
Garen chyba tam wycofał.
Kurde, jakoś wszyscy grają pasywnie.
Chyba nie ma jej.
O, wrócił Garen.
O, ona idzie. Patrz, patrz, Gangplanka, chodź. Gdzie jest Teemo?
Oni idą na dół, idą na dół.
O, patrz.
To już nas widział w takim razie.
No.
To chodź, chodź. Ja mam ulti, nie zabiją mnie. Za słabi jeszcze.
<laughs> O, jest Gangplank na ten.
Teemo zniknął.
Dawaj Teemo zabijemy.
Jest jaki gang, cztery osoby. To będzie gwałt.
<laughs>
Chyba. No nie!
Kurna! Jaki chamski flash, ty.
<laughs> O!
O, patrz.
Ewa.
Zniknęła!
Wykryj ktoś Ewę.
<laughs> Tak jak to się wy.
Taku na ulti wjechał.
Ej, no nie za dużo was tutaj?
No, nie poczekaliście na mnie.
Ej, gangplank, gangplank do nas idzie. O Jezu, ten ile grzybów nasrał.
Ej, no nie za dużo was tutaj?
Garen S S.
<laughs> Przeszkadzało ci, że przyszliśmy?
Weźcie się ogarnijcie.
Chodź, zabijemy smoka.
W czterech poszliście na ganka i nic z tego nie wyszło.
Dawaj.
No właśnie. Zabijcie smoka.
Przydajcie się na coś.
Ej, czemu ja go tankuję?
<laughs> No bo jesteś Sion, ulti użyj. Ej, no bo Shaco tu biegnie.
No i co z tego?
On gdzieś tu jest.
A kogo to?
Zaraz nam zabierze ten. Widzisz, tam stoi. On chce nam zabrać smoka będą.
Ej, weźcie go, przeprowadźcie tego smoka gdzie indziej.
O, patrz.
W T F, widziałeś co zrobili?
Co to było?
Widziałeś co mi z głowy zrobili? Ej, stoję sobie w krzaczkach nagle jeb, jednocześnie.
No, no ten co zrobił.
Sens!
Kurde, no ja myślałem, że oni pobiegną za tobą.
<laughs>
Ale ząg. <laughs>
Jaki god.
Jakie pro ulti. Nie no.
Nie no, myślałem, że wbiję, że będą biec za tobą.
Ptaku, idziesz topa?
Ej, zdarza się.
O.
No, idę, idę. To skocz bota.
<laughs>
<laughs> Ale dobre było wbicie, nie?
O fuck, ile ich tu?
Tak, no.
<laughs>
Ej, Garen na topie.
Dobra, idę na to, idę na mida.
Dobra, jest tak.
Trzech na midzie.
Ja idę na mida.
Ja idę na mida.
Ja cały czas mida robię. Spadać.
O, skubany.
Ja ich zabiję wszystkich. Tylko niech mi ulti naładuje.
Ale to są trzy osoby, to i tak przyda się każda pomoc.
<laughs> Dawaj go, stuny hama. Teraz za późno.
Ja nie, cofnij się, cofnij.
Wycofała. To znaczy zniknęła.
Weź, bo ja mam ulti.
Topkę, topkę, bo mnie pojechał.
Ja mam ulti, muszę mordować szybko.
<laughs> Ile trwa to ulti? Zanim dobiegnie, to się skończy.
dziesięć sekund.
O.
Patrz, jeszcze się wyleczę na creepach.
<laughs>
Już, poszło.
Kurde, prawie mnie zabili.
Można spróbować.
Zabijemy Menda.
I na turet go.
LOL!
Kurwa, wychillował.
<laughs> Jak się wleżą.
O, się flashnął, gdzie? <laughs> Jaki on szybki jest.
Ej, Shaco bot.
No, no kurczę, ja mam tak go w zasięgu, że...
Shaco backdoora robi na bocie.
I uciekł.
Fuck!
No nie!
To ja już go w zasięgu miałem, no.
<laughs> Ale widziałeś ten zrobił? Wbiłem go, od razu się flashnął z powrotem, ty.
On już był mój.
Dobra jazda.
O, Ewa.
O, patrz.
Uważaj, bo może być gdzieś tu Ewa.
O, nie w tą stronę. Ty, on mnie za trzysta palnął.
Ej, na midzie nie ma nikogo.
A ja stąd idę. Bo mnie biją.
<laughs>
<laughs> Kurde.
Bo masz...
Ej, na midzie nie ma nikogo.
Ewa, Ewa, Ewa.
O, już jest Teemo.
O, Ewa jest. Wracam się.
Nagle czuję się jakiś wolny, gdy ona zniknęła.
Wystraszyłem się. Wystraszyłem się... Wystraszyłem Shaka, bo...
Ej, Teemo już się wykoksował lekko. Koksił się.
A jakie ma staty Teemo?
To.
Teemo.
Gdzie jest Teemo? zero jeden. Czym on się wykoksał?
Ja bym w niego, kurczę, ruszył.
A ty...
A, już się uzdrowił.
No. No a
O, Garen też.
Garen jeszcze świnia.
Garen, Garen, ale Ewa.
Dobra, idę na gang.
Ej, dobra, idę po łezkę.
No nie, jaki laker.
Idę na gang.
D H jest też.
Ej, weźcie, bo oni idą do mnie chyba na dół.
<laughs> No, a ty idziesz im naprzeciw.
Mam co w...
Ej, no weźcie ich! <laughs> Ja!
Źle napisałeś ten, D H.
Oj tam.
Nie umiesz ako napisać, noob.
Uważajcie, bo tu gdzieś Ewa się właśnie... Ewa gdzieś się tu czy...
Ej, Garen jest chyba w krzaku.
O, dobra.
Gangplanka.
<laughs> Prawie.
Gangplanka.
Ej, no zabijcie go! Cebuś!
Nie mam czym.
Kurde!
To uciekaj.
Już miałem ulti.
Uciekaj, Sebek!
Nie będziesz kurwa znikał.
Szybciej!
<laughs> A, goni mnie!
O, grzybek.
Ty ile on mi tym grzybem zadał? Co on w A P idzie? Nie idzie w A P.
Ej, bo gang się koksuje, weźcie się uspokójcie, co? Z tym nie rage'ujcie, tak.
Nie widzę.
<laughs>
Ja mam zero zero zero.
trzy sześć staty, trzeba ogarnąć.
To tak, a... Ma Master Yi.
Ogarnę dupę.
Master Yi. A i
Ej, wbijesz tego
Three,
Sion, zobacz, Sion jest
Garena?
three, three.
najlepszy. Jak zawsze. Nie bijemy Garena.
Ryzu, dlaczego ty tak stoisz, a nie bijesz tego kapucyna?
Dawaj, chodź tu szybko.